Miał być dziś deszcz, drodzy Państwo, tak Monika mówiła do mnie wczoraj i był.
I był.
Ale było też przyjemnie, bo był, był to taki deszcz przy chyba dwudziestu trzech stopniach, jak patrzyłam w pewnym momencie na mój termometr, więc naprawdę przyje-, przyjemny, przyjemny jesienny deszczyk, tak jak zapowiadałaś, dlatego proszę oglądać prognozę pogody w wydarzeniach dwadzieścia cztery tak.
Nie było źle.
i słuchać uważnie.
Jutro bez deszczu, także jeszcze przyjemniej, myślę, dla niektórych, bo rozumiem grupę osób, która jest stęskniona tego deszczu ze względów no po prostu ekologicznych. I ten deszcz w przyszłym tygodniu pojawi się, ale już niestety nie w całej Polsce, tylko głównie na krańcach północnych naszego kraju. Tymczasem czeka nas chłodna niedziela, ale w wielu miejscach sucha, jedynie na wybrzeżu popada, a w przyszłym tygodniu no to już w ogóle będzie się działo. Jutro zaczyna się październik i on zacznie się tak raczej pochmurnie, raczej chłodno, ale poczekajmy do wtorku, wtedy zrobi się naprawdę gorąco, dwadzieścia siedem stopni na termometrach i też tej wysokiej temperaturze będzie towarzyszyło słońce, generalnie bajka, bardzo pogodne niebo, piękna, złota jesień. Sprawdzamy w takim razie, jak to wygląda w naszych mapach, zaczynając od Europy. Dlaczego jutro nie będzie padać? Dlatego, że ten front, który dzisiaj przechodził nad Polską, przesunie się dalej na wschód, a wpływ na pogodę w naszym kraju będzie miał klin wyżu, który swoje centrum będzie miał na Bałkanach, ale okoliczne niże, które tutaj widać, będą jednak powodowały, że nadal sporo chmur będzie na naszym niebie się pojawiało. Tak właśnie to to wygląda. dziewiętnaście stopni w Warszawie, pochmurno z przejaśnieniami, taka sama aura i jeszcze chłodniej w Berlinie. Przed chwilą słyszeli Państwo o Półwyspie Iberyjskim i upałach, no to proszę bardzo, potwierdzenie. trzydzieści jeden stopni jutro i słońca absolutnie tam nie zabraknie, upalnie również w Rzymie, tam równo trzydziestka. Najbliższa noc będzie no już taka jesienna, jeżeli chodzi o temperaturę, bo widzą Państwo osiem dziewięć stopni na krańcach zachodnich, dziewięć dziesięć w centrum, najcieplej na północy, tam jeszcze piętnaście stopni w Kołobrzegu. Ale proszę spojrzeć w góry, jaka tam temperatura będzie. Jedynie dwa stopnie, także bardzo chłodno. Na przeważającym obszarze można liczyć na spore rozpogodzenia w nocy, jednak tam na południu, na Podhalu mogą tworzyć się w drugiej części nocy, a także nad ranem mgły, stąd też ostrzeżenia, tam widoczność może być ograniczona. Poza tym w nocy dobre warunki do jazdy. Sprawdzamy, co w ciągu dnia i tak, od tych najlepszych informacji do tych najgorszych. Najlepsza jest taka, że w Białymstoku czeka nas bardzo pogodny dzień z temperaturą na poziomie osiemnastu stopni.
Średnie informacje, przejaśnienia możliwe w całej Polsce, ale jednak chmury będą dominować. No i te nieprzyjemne dla osób, które może chciałyby tę niedzielę spędzić spacerując. Na wybrzeżu tym środkowym, zachodnim, a także w zachodniej części Wielkopolski będzie padał deszcz. Na pewno nie przez cały dzień, ale trzeba się przygotować na to, żeby mieć gdzieś parasolkę pod ręką. Temperatura najchłodniej będzie w Poznaniu, tam zaledwie jedenaście stopni, na południu około siedemnastu, a w stolicy dziewiętnaście. I tak, deszcz to również niebezpieczeństwo na drogach. Te mogą być śliskie przy opadach, a także bezpośrednio po nich, także uważajmy. I obiecałam też te dobre prognozy, no to proszę bardzo. Poniedziałek już tutaj zrobi się cieplej przy początku tygodnia, dwadzieścia cztery stopnie na Dolnym Śląsku, ale proszę spojrzeć na wtorek. Centrum i również właśnie Górny Dolny Śląsk, tam dwadzieścia siedem stopni i absolutnie słoneczne niebo. Na północy przez te dwa dni będą przewijać się opady. Niestety, środa to już znów chłodno, siedemnaście, dziewiętnaście, w niektórych miejscach nawet skromne szesnaście stopni. W czwartek i w piątek również temperatura raczej nie wzrośnie powyżej dwudziestki, ale możemy liczyć na sporo pogodnego nieba. Jutro warunki biometeo będą korzystne, a jakość powietrza od kilku dni jest perfekcyjna. I to jeszcze bardziej nas cieszy. Trochę ten deszcz na pewno e, zmiótł nam e, te zanieczyszczenia z powietrza i miejmy nadzieję, że taka tendencja się będzie utrzymywać.
A to znaczy, że trzeba czekać na deszcz. <laughs> Monika Kubiaczyk, bardzo Ci, Monia, dziękuję.
Dzięki.